Król z żelaza. Taśma pierwsza, ścieżka druga. Bez tego nie mogę nic zrobić, ciągnęła. Uzyskajcie je, a przyrzekam solennie udać się wtedy natychmiast do Paryża pod jakimkolwiek pozorem, aby skończyć z tą rozpustą. W czym jeszcze mogę wam pomóc? Uprzedziliście mego stryja Valois? Strzegłem się tego, odrzekł Robert. Dostojny pan de Valois jest moim najlepszym opiekunem i najwierniejszym przyjacielem, ale nie potrafi milczeć. Rozgadałby wszędzie to, co chcemy ukryć. Za wcześnie obudziłby czujność, a my, chcąc przyłapać te rozpustnice, znaleźlibyśmy je statecznymi jak mniszki. Cóż proponujecie? Dwa manewry, rzekł d'Artois. Pierwszy to mianować przy pani Małgorzacie nową damę dworu, całkowicie nam oddaną, która by nas dokładnie informowała. Myślałem o świeżo owdowiałej pani de Comminges, której należą się względy. Tu może się nam przydać wasz stryj Valois. Dostarczcie mu list wyrażający wasze życzenie. Ma wielki wpływ na waszego brata Ludwika i natychmiast wprowadzi panią de Comminges do pałacu Nesle. W ten sposób będziemy mieli na miejscu oddaną osobę, a jak mówią wojacy, szpieg wewnątrz wart więcej niż armia na zewnątrz murów. Napiszę ten list i zabierzcie go ze sobą, powiedziała Izabela. I co jeszcze? Jednocześnie trzeba by uśpić nieufność waszych bratowych i robiąc słodką minę, wysłać im miłe upominki, ciągnął d'Artois. Podarunki stosowne zarówno dla mężczyzny, jak i niewiasty. Prześlijcie je potajemnie, nie powiadamiając ani ojca, ani małżonków, niby drobną przyjacielską wspólną tajemnicę. Małgorzata ograbia swą szkatułkę dla jakiegoś pięknego nieznajomego. Byłaby to naprawdę złośliwość losu, gdyby opatrując ją darem, z którego nie musi się wyliczać, nie znaleźlibyśmy tego fantu u pasa poszukiwanego przez nas kawalera. Stwórzmy okazję do lekkomyślnego postępku. Izabela namyślała się chwilę, następnie klasnęła w dłonie. Pojawiła się pierwsza francuska dama dworu. Moja miła, powiedziała królowa, raczcie posłać po tę jałmużniczkę, którą zachwalał mi dziś rano kupiec Albicji.
W czasie krótkiej przerwy Robert d'Artois nareszcie odetchnął od knowań i spisków i miał czas obejrzeć salę, w której się znajdował, namalowane na ścianach freski o treści religijnej, olbrzymi drewniany sufit w kształcie kilu. Wszystko to było raczej nowe, smutne i zimne. Sprzęt był piękny, lecz niezbyt obfity. Niewesołe to wasze mieszkanie, kuzynko, rzekł. Bardziej wygląda na katedrę niż na zamek. Daj Boże, odpowiedziała półgłosem Izabela, aby nie stało się moim więzieniem. Bardzo brakuje mi Francji i jakże często. Francuska dama dworu powróciła, niosąc dużą jedwabną torbę, haftowaną złotą i srebrną nicią, w wypukłe postacie i ozdobioną na wyłogu trzema drogocennymi, polerowanymi kamieniami w wielkości orzechów. Cudo! Wykrzyknął d'Artois. Tego nam właśnie trzeba. Za ciężkie na damską ozdobę, trochę za lekkie dla mnie, bo raczej przystoi mi skrzynka kartaczów niż trzosik. Oto rzecz, o jakiej marzy dworski kawaler, aby przypiąć ją do pasa i budzić podziw. Zamówcie u Albiciego dwa podobne trzosy, rzekła Izabela do dworki, i ponaglijcie, by ich prędko dostarczył. A kiedy dama dworu wyszła, dorzuciła. Tak więc, mój kuzynie, będziecie je mogli zabrać ze sobą do Francji. I nikt się nie dowie, że przeszły przez moje ręce. Za murami rozlegały się hałasy, okrzyki, śmiechy. Robert d'Artois zbliżył się do okna. Na podwórzu grupa murarzy wciągała ciężki klucz sklepienia. Ludzie ciągnęli za sznury bloków. Inni, siedząc na rusztowaniu, szykowali się do ujęcia kamiennego bloku, a całą pracę, jak się zdaje, wykonywali w świetnym humorze. Ach tak, rzekł Robert d'Artois. Widać, że król Edward wciąż lubi murarkę. Rozpoznał wśród robotników Edwarda drugiego, męża Izabeli. Był to przystojny mężczyzna, lat około trzydziestu, o falujących włosach, szerokich ramionach, gibkich biodrach. Jego aksamitny strój poplamiony był gipsem. Już piętnaście lat przebudowują Westmouthier, z gniewem rzekła Izabela. Podobnie jak cały dwór wymawiała z francuska Westmouthier zamiast Westminster.
Od sześciu lat, od mego ślubu, podjęła, żyję wśród kielni i zaprawy. Wciąż burzy się to, co zbudowano przed miesiącem. O nie, nie murarkę on lubi, lecz murarzy. Czy myślicie, że mówią do niego sir? Nazywają go Edwardem, kpią z niego, a on jest tym zachwycony. Proszę, patrzcie! Na podwórzu Edward drugi wydawał rozkazy, obejmując za szyję młodego robotnika. Wokół króla panowała podejrzanie poufała atmosfera. Myślałam, podjęła Izabela, że za przyczyną kawalera de Gaveston zaznałam najgorszego. Ten zuchwały i pyszałkowaty Berneńczyk tak owładnął moim mężem, iż zaczął rządzić królestwem. Edward podarował mu wszystkie klejnoty z mojej ślubnej szkatuły. Zaiste w naszych rodzinach zapanował zwyczaj, że klejnoty kobiet w ten czy inny sposób stają się ozdobą mężczyzn. W obecności krewniaka i przyjaciela Izabela mogła wyznać własne upokorzenia i troski. W istocie obyczaje Edwarda drugiego były znane całej Europie. Ubiegłego roku baronowie i ja zdołaliśmy obalić Gavestona. Ścięto mu głowę i radowałam się, że jego ciało zgnije w Oksfordzie u Dominikanów. A jednak zdarza mi się, kuzynie, żałować rycerza Gavestona, bo od tego czasu jakby przez zemstę Edward ściąga do pałacu najgorszą, najpodlejszą hołotę. Biega w Londynie po szynkach portowych, biesiaduje z włóczęgami, pasuje się z ładowaczami, na wyścigach z koniuchami. Istotnie piękne dla nas wydaje turnieje. W tym czasie kto chce, niech rządzi królestwem, byle dostarczał mu przyjemności i z nim je dzielił. Obecnie w łaskach są baronowie Despenser. Ojciec rządzi synem, a ten jest żoną memu małżonkowi. Edward już nie zbliża się do mnie, a jeżeli przypadkiem zabłądzi do mojej łożnicy, ogarnia mnie taki wstyd, że nie mam dla niego nic prócz chłodu. Spuściła głowę. Królowa jest najnędzniejszą z poddanek, jeżeli mąż jej nie kocha, dorzuciła. Wystarczy, aby zapewniła następstwo tronu, potem jej istnienie już się nie liczy. Jakaż żona barona, jaka mieszczka lub wieśniaczka zniosłaby to, co ja muszę znosić, bo jestem królową. Ostatnia praczka w królestwie ma więcej praw niż ja. Może przyjść i szukać u mnie oparcia.
Moja kuzynko, moja piękna kuzynko, ja, ja ci chcę służyć oparciem, rzekł gorąco d'Artois. Ze smutkiem wzruszyła ramionami, jak gdyby chciała powiedzieć, a cóż możecie dla mnie? Stali naprzeciw siebie. Wyciągnął ręce, ujął ją za łokcie najdelikatniej jak umiał i szepnął: Izabelo. Położyła ręce na ramionach olbrzyma. Spojrzeli na siebie i ogarnęło ich nieoczekiwane zmieszanie. D'Artois nagle dziwnie wzruszył się i stał się jakby skrępowany własną siłą, której bał się niezręcznie użyć. Gwałtownie zapragnął poświęcić tej kruchej królowej własny czas, ciało, życie. Pożądał jej gwałtownym, brutalnym pragnieniem, którego nie umiał wyrazić. Zazwyczaj jego upodobania nie pociągały go do wybitnych kobiet i nie odznaczał się wdziękiem w zalotach. Za to, czym król gardzi, nie widząc doskonałości, rzekł, wielu mężczyzn na klęczkach dziękowałoby niebu. W waszym wieku, tak świeża, tak piękna, czy to możliwe, abyś była pozbawiona przyrodzonych radości? Czy to możliwe, aby nikt nie całował tych warg, aby te ramiona, to słodkie ciało? Ach, obdarz szczęściem jakiegoś mężczyznę, Izabello, i obym ja nim został. Dość bezpośrednio zmierzał w słowach do tego, co spodziewał się uzyskać. Jego wymowa nie przypominała pieśni Guillaume'a, diuka Akwitanii. Lecz Izabela nie odrywała od niego wzroku. Owładnął nią, miażdżył swoją postacią. Pachniał lasem, skórą, koniem i zbroją. Nie miał ani głosu, ani aparycji uwodziciela, a jednak czuła się uwiedziona. Był prawdziwym mężczyzną, brutalnym i gwałtownym samcem o gorącym oddechu. Izabella czuła, że odbiega ją wola i pragnęła już tylko oprzeć głowę o tę pierś bawołu i ulec, ugasić to wielkie pragnienie. Drżała nieco, jednym ruchem uwolniła się. Nie, Robercie, nie! Wykrzyknęła. Nie zrobię tego, co tak bardzo wyrzucam moim bratowym. Nie chcę, nie mogę. Lecz gdy myślę o tym, co sobie narzucam i czego sobie odmawiam, kiedy te ścierwa mają szczęście należeć do mężów, którzy ich tak kochają, ach nie!
Muszą być ukarane, surowo ukarane. Pastwiła się w wyobraźni nad winowajczyniami, ponieważ sama nie godziła się zostać winowajczynią. Znów zasiadła w wielkim dębowym krześle. Robert d'Artois zbliżył się. Nie, Robercie, powtórzyła, wyciągając ręce. Nie korzystajcie z mojej słabości. Rozgniewaliście mnie. Wyjątkowa uroda wzbudza tyleż szacunku, co majestat. Olbrzym usłuchał. Lecz ta chwila nie miała się już zatrzeć w ich pamięci. Więc mogę być kochana? Mówiła do siebie Izabela i odczuła jakby wdzięczność do mężczyzny, który ją w tym upewnił. Czy to wszystko, co mieliście mi powiedzieć, kuzynie? Nie przywozicie żadnych innych wiadomości? Rzekła, czyniąc wysiłek, aby się opanować. Robert d'Artois, który rozważał, czy powinien dalej posuwać zaloty, milczał chwilę. Tak, pani, rzekł. Mam także posłannictwo od waszego stryja Valois. Nowe więzy, jakie się między nimi zadzierzgnęły, nadawały inny podźwięk słowom. Nie mogli w pełni skupić się na tym, co mówili. Dygnitarze z zakonu templariuszy wkrótce będą sądzeni, mówił d'Artois. Istnieje obawa, że wasz chrzestny ojciec, wielki mistrz Jakub de Molay, został skazany na śmierć. Dostojny pan de Valois prosi was o list do króla, aby go skłonić do okazania łaski. Izabela nie odpowiedziała. Przyjęła swą zwykłą postawę z podbródkiem w dłoni. Jakże go przypominacie w tej pozie, rzekł d'Artois. Kogo? Króla Filipa, waszego ojca. Podniosła na niego oczy i zamyśliła się. To, co postanawia król, mój ojciec, jest słusznym postanowieniem, odpowiedziała wreszcie. Mogę wkraczać w sprawy związane z honorem rodziny, ale nie w sprawy dotyczące rządów królestwa. Jakub de Molay jest starym człowiekiem. Był szlachetny i był wielki. Jeśli popełnił błędy, odpokutował za nie. Przypomnijcie sobie, pani, że trzymał was do chrztu, wierzajcie mi. Raz jeszcze popełniony zostanie wielki występek i raz jeszcze za sprawą Nożareta i Mariniego. Ci ludzie, którzy wyszli z pospólstwa, uderzając w zakon, chcieli uderzyć w całe rycerstwo i wysokich baronów.
Królowa była zakłopotana. Sprawa wyraźnie ją przerastała. Nie mogę w tym wydać sądu, rzekła. Nie mogę o tym wydać sądu. Wiecie, że mam wielki dług wobec waszego stryja. Będzie mi wdzięczny, jeśli otrzyma od was ten list. A litość zawsze przystoi królowej. Nie wieście to uczucie i zyskać wam może tylko pochwały. Nikt wam nie zarzuci, że macie twarde serce, bo otrzymał już od was właściwą odpowiedź. Uczyńcie to dla siebie samej, Izabelo. Uczyńcie to dla mnie. Uśmiechnęła się do niego. Kryjecie sporo zręczności pod skórą wilkołaka, kuzynie Robercie. Idźcie, napiszę ten upragniony list i będziecie go mogli zabrać ze sobą. Kiedy odjeżdżacie? Kiedy rozkażecie, kuzynko. Sądzę, że jałmużniki zostaną dostarczone jutro. To szybko. W głosie królowej brzmiał żal. Znów spojrzeli na siebie i znowu Izabela zmieszała się. Będę oczekiwała waszego posłańca, aby się dowiedzieć, czy mam wyruszyć do Francji. Żegnajcie, mój kuzynie. Zobaczymy się przy wieczerzy. D'Artois pożegnał się, a po jego wyjściu komnata wydała się królowej dziwnie cicha, jak górska dolina po przejściu huraganu. Izabela zamknęła oczy i długą chwilę siedziała nieruchoma. Ludzie powołani do odegrania decydującej roli w historii narodów najczęściej nie zdają sobie sprawy, jak się w nich wciela zbiorowy los. Te dwie osobistości, co pewnego marcowego popołudnia tysiąc trzysta czternastego roku prowadziły długą rozmowę na zamku Westminster, nie mogły sobie nawet wyobrazić, że wskutek splotu ich czynów będą inicjatorami wojny między Anglią a Francją, która trwać będzie przeszło sto lat. Rozdział drugi. Więźniowie z twierdzy Temple. Mury pokrywały wykwity saletry. Przydymiona, żółtawa poświata wolno zstępowała do wykutej w podziemiu niskiej sali.
Więzień, który drzemał z rękami złożonymi pod brodą, zadrżał i nagle wyprostował się przerażony z gwałtownie bijącym sercem. Ujrzał poranną mgłę spływającą przez wąziutkie okienko. Nasłuchiwał. Uchwycił wyraźny, choć przytłumiony grubymi murami, głos wzywający na jutrznie dzwonów, paryskich dzwonów, Saint-Martin, Saint-Merry, Saint-Germain, L'Auxerrois, Saint-Eustache i Notre-Dame. Wiejskich dzwonów z wiosek Courtille, Clignancourt i Montmartre. Więzień nie dosłyszał niczego, co mogłoby w nim wzbudzić niepokój. Jedynie dławiąca trwoga kazała mu się zerwać. Trwoga, którą odnajdywał przy każdym przebudzeniu, podobnie jak w każdym śnie odnajdywał koszmar. Wziął z ziemi drewnianą miseczkę i wypił spory łyk wody, aby ukoić gorączkę, która go nie opuszczała od wielu, wielu dni. Wypiwszy, zaczekał, aż woda się ustoi i pochylił się nad nią jak nad zwierciadłem. Zdołał uchwycić niewyraźny i ciemny obraz stuletniego starca. Wpatrywał się tak kilka chwil, szukając tego, co pozostało z jego dawnego wyglądu i chwiejącej się na wodzie twarzy, w brodzie praszczura, w długim wychudzonym nosie, w zapadłych bezzębnych ustach, drżących na dnie miseczki. Później podniósł się wolno, postąpił dwa kroki, aż poczuł, jak napina się łańcuch skuwający go z murem. I nagle zawył. Jakub de Molay! Jakub de Molay! Ja jestem Jakub de Molay! Nikt mu nie odpowiedział. Nikt nie mógł mu odpowiedzieć, ale musiał wykrzyczeć własne imię, aby nie stracić zmysłów, aby sobie przypomnieć, że to on dowodził armiami, rządził prowincjami, dzierżył władzę równą monarszej i że do ostatniego tchnienia będzie wciąż, nawet w tej ciemnicy, wielkim mistrzem rycerskiego zakonu templariuszy. Spostrzegł, że przez nadmiar okrucieństwa, czy też na pośmiewisko, wyznaczono mu na więzienie niską salę w wielkiej wieży pałacu Temple, macierzystej siedzibie zakonu.
I to właśnie ja kazałem odnowić tę wieżę, wykrzyknął z gniewem wielki mistrz, uderzając pięścią w mur. Ruch ten wydarł mu okrzyk. Zapomniał, że kciuk zmiażdżono mu na torturach. Ale jakież miejsce na jego ciele nie było raną lub siedliskiem bólu. Krew źle krążyła w członkach, cierpiał z powodu okropnych kurczy, odkąd poddano go torturze hiszpańskich butów. Nogi miał wtedy ujęte w dębowe deski, które oprawcy zaciskali, wbijając kliny młotem. Słuchał chłodnego, nalegającego głosu Wilhelma de Nogaret, strażnika królewskich pieczęci, który namawiał go, aby się przyznał. Przyznał do czego? Zemdlał. Na pooranym, poszarpanym ciele brud, wilgoć, brak pożywienia dokonały swego dzieła. Lecz ze wszystkich przebytych tortur z pewnością najokropniejsze było wyciąganie. Podniesiono go na sznurze od bloku pod powałę, a u prawej nogi miał przywieszony ciężar wagi stu osiemdziesięciu funtów. I wciąż złowrogi głos Wilhelma de Nogaret. Ależ wyznajcie, panie! A ponieważ uparcie zaprzeczał, oprawcy ciągnęli coraz silniej, coraz szybciej od ziemi po sklepienie. Czując, że członki rozstępują się, stawy rozłączają, brzuch i piersi pękają, począł krzyczeć, iż wyzna. Tak, wszystko, każdą zbrodnię, wszystkie zbrodnie świata. Tak, templariusze uprawiali sodomię, tak, aby wstąpić do zakonu musieli pluć na krzyż, tak, wielbili bożka o głowie kota, tak, oddawali się magii, czarom, czci diabła, tak, sprzeniewierzali powierzone im fundusze, tak, podżegali do spisku przeciw papieżowi i królowi i co jeszcze, co jeszcze? Jakub de Molay zastanawiał się, jak mógł to wszystko przeżyć. Zapewne dlatego, że tortury umiejętnie dawkowano. Nigdy nie posuwano ich tak dalece, by spowodować śmierć. Ale i dlatego, że stary rycerz, zahartowany w ćwiczeniach z bronią i wojnie, miał więcej odporności niż sam przypuszczał. Ukląkł, skierował oczy na jasny promień w okienku.
Panie mój i Boże, rzekł, dlaczego mniej siły wlałeś w moją duszę niż w powłokę cielesną? Czy byłem godny stać na czele zakonu? Pozwoliłeś mi popaść w tchórzostwo. Oszczędź mi, Panie Boże, abym nie popadł w szaleństwo. Już nie potrafię więcej zdzierżeć. Już nie potrafię. Od siedmiu lat, zakuty w łańcuchy, wychodził tylko, gdy prowadzono go przed komisje śledcze, gdzie musiał znosić pogróżkę legistów, każdy nacisk teologów. Rzeczywiście przy podobnym trybie postępowania mógł lękać się obłędu. Wielki mistrz często tracił poczucie czasu. Aby się czymś zająć, usiłował oswoić parę szczurów, która co noc przychodziła dojadać resztki chleba. Przechodził od gniewu do łez, od napadów dewocji do żądzy gwałtu, od otępienia do furii. Niech za to sczezną, niech za to sczezną, powtarzał sobie. Kto miał sczeznąć? Klemens? Wilhelm? Filip? Papież, strażnik pieczęci? Król? Niech pomrą. Molay nie wiedział w jaki sposób, ale na pewno w okropnych mękach, aby odpokutować za swoje zbrodnie. I bez ustanku przeżuwał te trzy nienawistne słowa. Wciąż na klęczkach, z brodą uniesioną ku okienku, wielki mistrz wyszeptał: Dzięki ci, Panie mój i Boże, żeś mi pozostawił nienawiść. Jedyna to siła zdolna mnie jeszcze podtrzymać. Z trudem podniósł się i powrócił na kamienną, przytwierdzoną do ściany ławę, która mu służyła jednocześnie za krzesło i łoże. Któż mógł sobie kiedykolwiek wyobrazić, że do tego dojdzie? Bezustannie powracał myślą ku młodości, gdy przed pięćdziesięciu laty jako młodzieniec opuszczał zbocza rodzinnej Jury, aby gonić za wielką przygodą.
Jak wszyscy młodsi synowie szlacheckich rodzin w owym czasie, marzył, że przywdzieje długi biały płaszcz z czerwonym krzyżem, czcigodny strój zakonu. Sama nazwa templariusz przywoływała obraz orientalnej epopei. Statków o wydętych żaglach, śmigających po zawsze błękitnych morzach, szarż konnych po piaskach pustyni, skarbów Arabii, wykupionych jeńców, szturmem zdobytych i splądrowanych miast, olbrzymich, obronnych zamków. Wieść głosiła, że templariusze posiadają ukryte porty, skąd wypływają ku nieznanym lądom. I Jakub de Molay przeżył swój sen. Żeglował, walczył, zamieszkiwał wielkie płowe fortece, dumnie kroczył po ulicach pachnących korzeniami i kadzidłem, przybrany w przepyszny płaszcz, którego fałdy opadały po złote ostrogi. Maurice Druon, Król z żelaza. Taśma pierwsza, koniec ścieżki drugiej.